Dzisiejszy odcinek będzie podzielony na dwie części. Pierwsza obiektywna, czyli spojrzymy na badania i to, co mówi nauka na temat body shamingu, body positive i tak dalej. A druga część będzie bardziej subiektywna, czyli powiem, co ja konkretnie o tym myślę i co mnie najbardziej denerwuje. Także zostawcie łapkę w górę, bo to pomaga w rozwoju kanału i ogromna prośba, zobaczcie ten film w całości, żeby zrozumieć jakby cały kontekst mojej wypowiedzi. A po obejrzeniu koniecznie zostawcie komentarz, co wy uważacie. Zacznijmy od najważniejszego, czyli co to w ogóle jest body shaming. Body shaming to zawstydzanie ze względu na wygląd. I to tak naprawdę nie ma znaczenia, czy chodzi o kobiety, o mężczyzn, o osoby otyłe, o osoby z niedowagą, o osoby z bielactwem, osoby niepełnosprawne. Jakby to dotyczy całości, nie tylko jednej grupy. Chociaż nie ma co ukrywać, że najbardziej kojarzy nam się fat shaming, czyli zawstydzanie osoby ze względu na nadmiar masy ciała. Czy to ich motywuje? Czy to pomaga w jakikolwiek sposób schudnąć? W żadnym wypadku. I jak pokazują badania, w większości przypadków takie nękanie kogoś i wypominanie tego, że ma nadmiar masy ciała, ma odwrotny skutek niż miałby mieć. Sprawia to, że te osoby czują się gorzej ze sobą i tym bardziej nic nie zmieniają. I pozwolę sobie tutaj teraz przeczytać kilka wyników badań. Oczywiście wszystkie linki macie w opisie i tych badań jest znacznie więcej niż te, które czytam. W badaniu z udziałem dziewięćdziesięciu trzech kobiet narażenie na informacje stygmatyzujące wagę sprawiło, że osoby z nadwagą spożywały więcej kalorii i czuły, że mają mniejszą kontrolę nad swoim jedzeniem. W innym badaniu z udziałem siedemdziesięciu trzech kobiet z nadwagą, te, które oglądały stygmatyzujące wideo, jadły później trzy razy więcej kalorii w porównaniu do tych, które oglądały niestygmatyzujące wideo. W innym badaniu stwierdzono, że każdy objaw fat shamingu powoduje u kogoś stres, zwiększony kortyzol, a jak wiadomo albo nie wiadomo dla niektórych, zwiększony kortyzol może powodować też zwiększony apetyt i też gorszą glikemię, przez co też osoby będą więcej jadły. W jednym badaniu z udziałem ponad sześciu tysięcy osób nieotyli uczestnicy, którzy doświadczyli dyskryminacji ze względu na wagę, byli dwa i pół razy bardziej narażeni na otyłość w ciągu najbliższych kilku lat. Czyli osoby, które nie miały otyłości, miały po prostu większą szansę na tą otyłość, jak ktoś im wypomniał, że na przykład trochę, nie wiem, są za duże. W dodatku te osoby są bardziej narażone na depresję, na stres, na gorsze samopoczucie, gorszą samoocenę czy zaburzenia odżywiania. Depresja jest jedną z głównych przyczyn zwiększonego ryzyka samobójstwa. W badaniu z udziałem ponad dwóch tysięcy osób poważna otyłość wiązała się z dwudziestojednokrotnie większym ryzykiem zachowań samobójczych i dwunastokrotnie większym ryzykiem próby samobójczej. Jak widzicie, jest mnóstwo badań, które pokazują, że fat shaming w żaden sposób nie pomaga osobom otyłym schudnąć, a może wręcz przedłużyć ten proces, czy go po prostu utrudnić. A jeżeli ktoś chce się kłócić z tym argumentem, to poproszę o konkretne wyniki badań, które potwierdzą, że jest inaczej. Przejdźmy do drugiej rzeczy, którą również można udowodnić naukowo. Otyłość to choroba. A to oznacza trzy rzeczy. Po pierwsze, nie jest to stan, w którym powinniśmy chcieć utrzymywać nasze ciało i powinien być to stan, w którym chcemy to zmienić. Dlatego, że właśnie mówię, jest to choroba, a choroby się leczy, a nie zostawia. Po drugie, otyłość może prowadzić do wielu chorób i jest jedną z głównych przyczyn śmiertelności. I mówimy tu o problemach takich jak cukrzyca typu drugiego, choroby serca, wysokie ciśnienie krwi, niektóre nowotwory, udar mózgu, bezdech senny, artretyzm czy przedwczesna śmierć. Także nie, otyłość nie jest zdrowa. I po trzecie, przez to, że jest to choroba, może wymagać też opieki lekarskiej, medycznej, yy, czy też farmakologii lub innych zabiegów medycznych. I ostatnia rzecz, którą można bardzo łatwo udowodnić naukowo, jest to, że nie trzeba być szczupłym, żeby być zdrowym. Można bowiem mieć nadwagę i można mieć więcej tkanki tłuszczowej niż jest to, że tak powiem, zalecane, a jednocześnie być w pełni zdrowym i sprawnym. Wystarczy spojrzeć sobie na różne kategorie sportów olimpijskich i zobaczyć, że te ciała są bardzo różne, od powiedzmy bardzo szczupłych z niskim poziomem tkanki tłuszczowej do większych z wyższym poziomem tkanki tłuszczowej. I taka osoba, która uprawia sport, ale jednocześnie ma nadwagę, będzie dalej zdrowsza niż osoba, która w ogóle się nie rusza, ale nie ma tej nadwagi. A teraz przejdę do mojego subiektywnego podejścia do tego tematu i poodbijam trochę piłeczki zarówno jednej, jak i drugiej strony. Bo kogoś to może zdziwić, ale uwaga, świat nie jest kurwa czarno-biały. I ja nie zgadzam się zarówno z osobami, które fat shamingują kogoś, jak i z aktywistkami, które idą w zupełnie drugim kierunku. Dla mnie body shaming to przede wszystkim oznaka dyskryminacji i nietolerancji. I teraz moje pytanie jest, czy kiedyś dyskryminacja albo nietolerancja kogokolwiek pozytywnie wpłynęła na świat? Jakby rasizm, dyskryminacja religijna, ksenofobia, czy to kiedyś przysporzyło czegoś dobrego? Nie wiem jakby, ale w większości przypadków to prowadziło raczej do bezsensownego rozlewu krwi, do polaryzacji społeczeństwa i do problemów, a nie do rozwiązań. I przede wszystkim chuj kogo to obchodzi, jak ktoś wygląda. Można by było powiedzieć,
No tak, ale potem on się będzie leczył za moje pieniądze.
po pierwsze to sorry bardzo, ale taki mamy po prostu ustrój. Sami go sobie wybraliśmy, sami go stworzyliśmy, większość osób tak woli. I idąc tym tokiem myślenia, to również każda osoba, która zachoruje, bierze pieniądze z publicznych środków, bo w większości przypadków te poważniejsze choroby wymagają dużo większych nakładów pieniężnych niż składki, które się płaci przez całe życie. Po drugie, czy to jest powód, żeby kogoś obrażać? W sensie jakby, czy to daje przyzwolenie do tego, żeby kogoś obrażać ze względu na to, że ktoś jest chory jakby i wymaga leczenia? Bo tu znowu, idąc tym tokiem myślenia, można by było cisnąć po wszystkich e, matkach chorych dzieci, które na przykład nie robiły badań prenatalnych i urodziły chore dzieci, które muszą być leczone. A jednak jakby to nie ma z tym nikt problemu i wręcz są zbiórki na takie osoby i to jest okej. Po trzecie, jak już ktoś tak liczy każdą złotówkę, to powinien też zwracać uwagę na każdą osobę, która spożywa alkohol, dlatego że jakiekolwiek spożycie alkoholu może prowadzić do alkoholizmu.
e, powinien zwracać uwagę każdemu, kto pali papierosy, a także każdemu, kto jeździ niezgodnie z ruchem drogowym. Bo każda z tych osób przyczynia się do tego, że mogą być większe wydatki ze służby zdrowia dla kogokolwiek. Więc jest to po prostu z dupy argument i się w ogóle nie klei. Kolejnym częstym argumentem jest to, że jest to niby promocja otyłości i każdy teraz się będzie tłumaczył body positive. Moje pytanie brzmi, gdzie? Dla mnie taki komentarz to jest z kolei promocja debilizmu i kiepskiej retoryki. Rozumiem, że są skrajne aktywistki, które pieprzą czasami głupoty i do tego zaraz też przejdę, ale gdzie jest tak naprawdę ta promocja otyłości? Bo jakby ja tego nie widzę. W sensie w social mediach to, że ktoś wrzuci jakiś post, który o tym powie, to nie jest promocja otyłości po pierwsze, a po drugie to nie jest częste albo że to jest wszędzie. Tego praktycznie właśnie nie ma. Bo to, że ktoś widział właśnie trzy posty na krzyż na ten temat, nie oznacza, że nagle wszyscy to promują i wszyscy o tym mówią. Bo jakby tak było, to spadłoby też zainteresowanie odchudzaniem, bo po co ktoś miałby się odchudzać, skoro mamy body positive i nie trzeba się odchudzać. A jak spojrzymy na Google Trends, to zainteresowanie tematem odchudzania od siedemnastu lat jest praktycznie na takim samym poziomie. W dodatku sam body positive nie polega na promocji otyłości. Polega przede wszystkim na tym, żeby akceptować swoje wady i niedoskonałości, a także wady i niedoskonałości innych osób. I zwracać bardziej uwagę na swoje zdrowie i sprawność fizyczną niż na takie, powiedzmy, kanoniczne spojrzenie na piękno. Nie polega na tym, że ktoś się nie rusza, ma w dupie swoje zdrowie, wpierdala McDonalda co drugi dzień i teraz ma wymówkę w postaci body positive. Bo to nie jest to. Bo ktoś, kto kocha swoje ciało, nie będzie go karmił gównem. Chodzi o to, żeby ktoś nie czuł się gorszym człowiekiem tylko dlatego, że nie wygląda jak ktoś inny. I pamiętajcie, że wygląd jest ograniczający, w sensie nie każdy może wyglądać jak chce. Niska blondynka z krótkimi nogami nigdy nie będzie wysoką blondynką z długimi nogami. A niski, rudy facet bez zarostu nigdy nie będzie wysokim brunetem z zarostem. I o to tu kurwa chodzi. I w branży fitness to widać gołym okiem. Zauważcie, że jak ktoś nie jest właśnie wycięty, nie jest taki, wiecie, że właśnie jest pochlastany, to zaraz są komentarze, nie wiem, kiedy redukcja, schudłbyś trochę, nie widać, że ćwiczysz. Widzicie, jakbym miał dziesięć procent tkanki tłuszczowej, czterdzieści sześć centymetrów w łapie, to nagle to, co ja mówię, miałoby dużo więcej sensu dla wielu osób, gdzie dalej to by było kurwa to samo, jakby dalej bym miał te same badania za tym, dalej bym miał te same argumenty, jedyne co by się różniło, to tak naprawdę mój wygląd, który nie wpływa na to, jakie są fakty. Bo co, te same słowa wypowiedziane z ust kogoś, kto ma niższy poziom tkanki tłuszczowej i więcej mięśni, mają większe znaczenie i, że tak powiem, są bardziej prawdziwe niż z ust kogoś innego? To nie ma sensu. A już totalnie nie rozumiem, jak można wypominać komuś wygląd, kto trenuje, je zdrowiej niż przeciętny Kowalski i, że tak powiem, coś ze sobą robi. To już jest czyste kurestwo. I zauważcie też podwójne standardy, które panują. W momencie, gdy jakaś aktorka zrobi sobie jakąś sesję zdjęciową, taką powiedzmy, nie wiem, z papierosem, z alkoholem czy czymkolwiek, to nikt nie ma z tym problemu. Jakby ludzie chwalą te zdjęcia, że o, pięknie wyglądasz, nie wiem, do twarzy ci z papierosem potrafią napisać. Ale jak się pojawia kobieta z nadwagą na okładce Cosmopolitan, to nagle każdy dostaje pierdolca. Ale, ale, ale. Jak już mówimy o podwójnych standardach, to zwróćmy uwagę na to, co promują i mówią aktywistki. Nie chodzi mi oczywiście o wszystkie, tylko te skrajne. I mam jedno do was pytanie.
Dlaczego można się wypowiadać tylko pozytywnie na temat czyjegoś wyglądu? I ja tu nie mówię o hejtowaniu takim bezsensownym pisaniu komentarzy, nie wiem, że ktoś wrzuci sobie zdjęcie i ktoś napisze, nie wiem, yy, za gruba jesteś, no bo to jest jakby inna para kaloszy, ale chodzi mi o to, że na przykład ktoś mnie zapyta o mój gust, a ja powiem, że podobają mi się na przykład szczupłe kobiety, albo nie podobają mi się yy, otyłe kobiety. I to jest kurwa problem, tak? Po drugie, to same sobie strzelacie już w kulawe kolano. Bo nie wiem, w jaki sposób komentarze typu ale jesteś piękna, ale pięknie wyglądasz mają pomóc w walce z body shamingiem. Bo zauważcie, skoro jakby problemem jest to, że zwracamy uwagę na czyjś wygląd, to czy komplementowanie pozytywne czyjegoś wyglądu nie wpływa na to, że dalej ten wygląd jest na piedestale zamiast tego, jak ktoś na przykład właśnie yy, się czuje, jaką ma sprawność albo samopoczucie? Bo jak dla mnie to jest tak naprawdę tylko pogłębianie problemu. Bo skoro ten wygląd zewnętrzny nie powinien być na piedestale, to dlaczego dalej jest na piedestale? I słuchajcie, to nie może być tak, że ktoś może pozytywnie się wypowiadać na jakiś temat, a negatywnie już nie może. Więc albo ustalamy, że każdy może mówić to, co chce, bez hejtowania, albo ustalamy, że w ogóle nie poruszamy tego tematu. Po drugie, jeżeli mówimy, że każdy jest piękny, to czy właściwie powinniśmy w ogóle używać tego słowa? Według słownika P W N piękny oznacza mający najlepsze cechy swojego gatunku, rodzaju i tak dalej lub będący doskonałym w jakiejś dziedzinie. Więc jeżeli każdy byłby doskonały, to nikt nie byłby doskonały. Bo czym miałaby się ta osoba wyróżniać? Bo idąc tym tokiem myślenia, to można by było też również napisać komuś, że o zajebiście, masz uszy, piękna sprawa. Drugą rzeczą, którą strasznie mnie denerwuje wśród aktywistek, to jest robienie z ludzi ofiar. Do tego stopnia, że czasami aż wmawia im się, że są obrażane, że powinni coś z tym zrobić i że y, muszą się bronić. Jakby nikt nie pytał i nikt nie prosił. Wiecie, wspieranie kogoś w czymś jest zajebiste, ale robienie z kogoś nieporadnego to już jest gruba przesada. I to może powodować, że taka osoba zamiast być silniejsza, to będzie się czuła właśnie jak ofiara i będzie się czuła słaba, że ktoś musi stawać w jej obronie, a ona sama nie potrafi tego zrobić. I jeżeli będziemy wmawiać komuś, że właśnie jest ofiarą i że to nie jest jej wina, to ona straci odpowiedzialność za swoje życie. Bo w pewnym momencie może się postawić w sytuacji, w której ona nie ma wyjścia z tej sytuacji i jakby tak już musi być. I ostatnia sprawa to promowanie zdrowego trybu życia nie jest body shamingiem, nie jest molestowaniem, nie jest promowaniem zaburzeń odżywiania i nie jest wprawianiem ludzi w kompleksy. Jeżeli ktoś wpada w kompleksy oglądając kogoś, albo jeżeli wpada w kompleksy widząc, że ktoś inaczej wygląda, to jakby to jest tej osoby problem, nie tej, przez którą niby wpadło w kompleks. Problemem jest to, że jeżeli samoocena jest na tyle słaba i na tyle niestabilna, że ktoś swoim wyglądem potrafi ją zmienić, to po prostu to jest problem. I to ta osoba powinna coś z tym zrobić, a nie ta druga. Także podsumowując. Po pierwsze, body shaming to czysty objaw nietolerancji i nie prowadzi do niczego dobrego. Po drugie, otyłość to choroba, chorych trzeba leczyć i im pomagać, a nie przyklaskiwać. Po trzecie, body positive to nie jest promocja otyłości, tylko promocja normalności i tego, co naprawdę istotne. Po czwarte, promowanie zdrowego trybu życia to nie body shaming i promocja zaburzeń odżywiania. Według krzywej Gaussa po każdej stronie barykady jest dziesięć do piętnastu procent debili, których nie powinniśmy w ogóle brać pod uwagę tego, co mówią. I naprawdę niech każdy zajmie się po prostu sobą i promowaniu tego, co jest dobre. Czyli zarówno akceptacji samego siebie, co nie jest synonimem nierobienia niczego ze sobą, Bo wiecie, jak ktoś akceptuje swoją pensję i mu jakby pasuje i nie uważa, że jest biedny albo zarabia za mało, to nie znaczy, że taka osoba nie może się starać na przykład o awans. Promujmy zdrowie, zarówno psychiczne, jak i fizyczne, czyli promujmy zdrowe odżywianie, promujmy aktywność fizyczną, ale też promujmy właśnie to, żeby każdy miał czas dla siebie, żeby był dla siebie wyrozumiały i cierpliwy. No i przede wszystkim skupmy się po prostu na sobie. Skupmy się na tym, co my robimy w wolnym czasie, z kim my chodzimy do łóżka, co my kładziemy na talerz i co my mamy w portfelu. To wtedy będzie się wszystkim żyło lepiej. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie na ten temat, zostawcie łapkę w górę i odsyłam do innych filmów na tym kanale. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro.